Artyści jeden odmieniec, tak?
Bardzo ładnie. Jeżeli tak,
Z jednym dzieckiem jest
Dzień dobry.
Oj, dzień dobry, witam serdecznie. Ale coś ostatnio nie bywałaś tutaj na wystawach. Jakoś tak się złożyło.
Ja zawsze przychodziłem.
Ale tak,
Wiadomo, żeby
No to jest, no ale są jeszcze.
Musiałam dokładnie ona to wyjaśnić.
Daj znak, a ja No dobrze, ale czy Za chwilę, wiesz, znowu. Ale serdecznie na otwarciu wystawy naszego kolegi, wieloletniego członka sekcji grafiki, grafiteki, tak, sekretarza, oczywiście, że tak, słuchajcie, na przepięknej wystawie jego linorytów głównie, ale też okazuje się, Radek maluje. Patrzcie, te dwa niebieskie konie.
Tkaniny, bo on jest
No a tkanina, bo jest też również tak, w sekcji tkaniny, więc jest wieloczynnościowy.
On jest też w sekcji tkaniny.
Radku, słuchaj,
Mam tutaj Tadeusz i
tak, Tadeusz i Radek są. Radku, chciałabym, żebyś coś opowiedział o swoich grafikach. Wiem, że piszesz aforyzmy, tu mamy całą listę. Może byś odczytał parę, to też by było nam bardzo miło. Słuchajcie, kolega Radek na konkurs grafiteki załatwił 5000 złotych z wytwórni papierów wartościowych. Gratulacje, słuchajcie, trzeba naprawdę powiedzieć.
Chodził, chodził, aż wychodzi. I to jest piękne, żeby się tak wszyscy starali.
Mam nadzieję, że to będzie początek.
Radek tak, obiecuje.
Tak, ja chciałam Radkowi bardzo podziękować, bo nie dość, że już to załatwił, to dalej się stara i może będzie coś jeszcze z tego, więc za to, że się tak zaangażował i naprawdę Radek wielkie dzięki.
Chować, prawda? Tak. Bardzo. Radku, dziękujemy Ci za to zaangażowanie we wszystkie wystawy i w
No dzięki.
Jesteśmy to
ogóle w pracę naszego związku. Dlatego się cieszymy, że mogliśmy tą wystawę tutaj Tobie przygotować.
No ja... To znaczy, wydaje mi się, że nie robię niczego nadzwyczajnego. Każdy powinien to samo robić, co ja.
Słuchajcie, uwaga!
bardzo dobrze powiedziane.
Bardzo pięknie powiedziane, bo to, że jesteśmy członkami tego stowarzyszenia, jak wiecie, kochani, sami siebie tutaj finansujemy. My nie dostajemy żadnych gratyfikacji ani od ministerstwa, ani od Urzędu Miasta. To, co sami po prostu sobie tutaj własnymi rękoma
I wydepczemy.
wydepczymy chodzeniem. Ja już też najlepiej wiem, jak to jest ze sponsorami. Więc słuchajcie, to wszystko jest nasze wspólne działanie. I jak się staramy, jak mamy, prawda, gdzieś możliwości. Radek nie miał żadnych możliwości, poszedł tak z buta, jak ja mówię. Słuchajcie, do wytwórni papierów wartościowych i wychodzi. Słuchajcie.
Wziął granat w rękę i
Ale przepięknie. Nie wiem, ile grafik tam rozdał różnym paniom w sekretariacie i w różnych pionach, żeby je właśnie zmobilizować.
jedną rękę granat, drugą grafikę i
No w każdym razie 5000 na nagrodę tutaj, na konkurs grafiteki załatwił.
No tak, to nas ratuje nasz budżet, także konkurs jest zabezpieczony.
Bardzo, prawda? Ratuje budżet i dlatego
Mamy pieniądze.
ma oni ogromną cierpliwość. Słuchajcie, poza tym, no co, przede wszystkim, słuchajcie, jest świetnym artystą. Widać i to widać w jego grafikach, tą pracę, po prostu.
No, daleka droga przede mną.
I to też piękne, ogromnej skromności kolega jest. Gratulujemy mu, cieszymy się tej pięknej wystawy i Radku, takiej wspaniałej współpracy sobie życzymy. No fakt, tak jak mówię, żeby każdy chociaż 1/10 tego pokazał przy 1500 członków, to byśmy kwitli, prawda?
No
Jeszcze raz dziękuję, słuchajcie, Radku, ty powiedz coś od siebie, bo to jest twój wieczór, ty jesteś księciem tego wieczoru.
znaczy, może tak, że na studiach nauczono mnie warsztatu trochę. Do większości rzeczy doszedłem sam, ale droga zaczęła się na studiach na Lubelskiej Akademii Sztuk. Przede wszystkim nieoceniony profesor Osadczy, Ryszard Osadczy, już nie żyje, niestety w tamtym roku zmarł. Adiunkt Szysz też zmarł w tamtym roku. Niestety było tak, że rektor nasz zakochał się w modelce i szlak trafił całą akademię.
Jej! No proszę.
Ale to bardzo romantyczne w każdym razie, no ale to tak było. Tak było.
No tak było.
EAS.
Raz. No ale
Ale to było z takim skutkiem dla Akademii, że padła Akademia przez tą miłość. No bo to było coś, słuchajcie, tak?
chyba tak, chyba trochę tak, chyba trochę tak.
A to
W każdym razie nauczono nas podstaw.
No bo to jest ciekawe w ogóle.
Rektor powiedział na początku tak, że jeżeli ktoś z nas nie uważa się za drugiego Rembrandta, to nie ma co robić na jego akademii. I to była trochę, trochę prawda. Musimy dążyć do góry, a nie do dołu, nie spoczywa się na laurach.
Stawia sobie coraz wyższe poprzeczki, prawda?
Co wyższe poprzeczki.
No. Ale to jest za tym idzie ogrom, ogrom pracy. To nie ma tak, że coś się z niczego bierze. To jest taka szara praca na co dzień, praca, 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 plus oczywiście talent.
No trzeba pracować.
No to wiemy, ale nie zawsze sam talent wystarczy. Trzeba też dużo pracy włożyć.
To
I to doskonale widać, słuchajcie, w Radkach pracach naszych.
znaczy ja może bym powiedział jeszcze, że nie zawsze trzeba dziubdziać od rana do wieczora. Wystarczy sobie usiąść, przemyśleć pewne rzeczy, odłożyć i jeszcze raz przemyśleć, dopiero wziąć i zrobić od razu dobrą rzecz.
Najważniejsza jest koncepcja, później jest jej realizacja, ale oczywiście, że koncepcja. Także życzymy, Radku, Tobie dalszych fantastycznych koncepcji. Jeszcze raz dziękujemy za dotychczasową pracę i dalej czekamy.
To znaczy, ja może chciałem powiedzieć, że ta wystawa nie doszłaby do skutku, gdyby nie działanie wielu, wielu ludzi, którym wiele zawdzięczam Bożenie, Dorocie, biuru artystycznemu, sekretariatowi całemu, no wszystkim, wszystkim, no wszystkim.
Radku, bardzo Ciebie doceniamy i dlatego zrobiliśmy wszystko, żebyś miał tą wystawę i myślę, że to jest początek jeszcze, bo brałeś zawsze udział w wystawach zbiorowych.
A dziękuję. Mam nadzieję.
To jest Twoja indywidualna wystawa i myślę, że pierwsza, no właśnie, więc to jest pierwsza.
Pierwsza. Już drugiej nie będzie.
I dlaczego nie będzie?
To znaczy pierwszej, pierwszej, pierwszej już nie będzie.
Właśnie, no pierwszej nie będzie, ale to jest pierwsza Radka wystawa indywidualna i myślę, że to jest początek, Radki.
No może tak, zobaczymy.
No tak, oczywiście, że tak. Także oczekujemy dalszych wspaniałych prac od Ciebie i dziękujemy Ci za zaangażowanie.
No dziękuję.
A teraz Radek, zapraszam.
No bardzo to miłe. Jestem próżny, także.
Dziękujemy. No nie, no dużo, dużo pracy, dużo talentu i dużo zaangażowania w ogóle w nasz związek. To jest piękne. Zapraszamy tutaj, w imieniu Radka zapraszam na poczęstunek. No i słuchajcie, na pytania do artysty, jak on to robi tę pracę.
Chciałem powiedzieć,
Tak mało nie wlałem. Dolej, dolej. Radek, ty nie cały, tylko daj kieliszek.
Tak jak to Kuba Wojewódzki powiedział, do kogoś z gości. Pamiętaj, jak...